Ho, ho, ho. Oj tak, tak, ja to wyczułem. Pierwszy napad na kasyno. To musi być Bugstars. Będę wybiera lobby pracownicze dopiero. Dziwny to strasznie leci, zazwyczaj jedzie się od samej góry. No ale dobra, niech będzie. Troje Nose, w sumie fajna rzecz. Tak, Bugstars, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kupuję wabiki, jakieś tam inne rzeczy. To jest potrzebne, jeszcze tylko nabywcę możesz wybrać i w sumie się zaczyna wtedy. Zobaczymy, kogo wybierze. Bierze wysokiego chyba. No, stanął na wysokim, więc tak, bierze wysokiego. Napadzik z randomem to oczywiście tak będzie, tylko zobaczcie zaraz w sumie jedną ciekawą rzecz. Dzieli się hajsem, mi daje 30, jednak daje 25, mu daje 25, no i sobie daje 50. Nie, daje nam wszystkim daje nam 30, sobie zostawia 40. Dobry hajsik z napadu. To jest, tak, to jest prawda. Okej, czyli mamy strzelam, to jest najdroższa ekipa cała. Najdroższy salon. No wam w sumie pokażę tą jedną rzecz. To jest tutaj bardzo zastanawiająca. Wsiadamy sobie tutaj do pojazdu. I patrzcie, to są generalnie ich levele. 251, no i 731. No 250 i robi pierwszy swój napad. No dobra, no w teorii, no może go robić pierwszy raz, no nie będę mówił, że nie. Ale i tak jestem troszeczkę zdziwiony, że aż tak wysoki level robi swój pierwszy napad. Być może po prostu może powrócił do gry po jakimś czasie. Wcześniej grał sobie na trybach adwersarza. Wiadomo, no, mogło być różnie po prostu. Albo po prostu grał napady z kosatki i pomyślał, a zobaczy w sumie te z kasyno, bo to też o tym mówili coś. Albo po prostu sobie kupił. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy generalnie. No mnie też ten drugi koleś mnie, co ma 731, też mnie zastanawia, no bo jednak 700 level, żeby wbić, no to już jest bardzo dużo grania. To już nie jest tak jak na przykład ten, że mógłby go wbić tak o sobie na trybach adwersarza czy coś. A nie, to byłoby zbyt proste. Mógłby po prostu wbić jeszcze inaczej, co nie? W sensie, że wiecie, tak pokazał ciekawą sztuczkę, tego nie wiedziałem. W sensie, że po prostu jeżeli on nie będzie wiedział, o co chodzi na tym napadzie, mając taki level, to będę naprawdę szczerze zdziwiony. Tak po prostu będę zdziwiony z tego powodu. Ale nie no, pokazał ciekawą sztuczkę, której szczerze nie wiedziałem, że jak mamy ten czarny ekran, jak podskoczymy, możemy przez chwilę biegać. Tutaj całkowicie o tym nie wiedziałem. To jest bardzo ciekawe. To sobie przemierzamy z panem hostem korytarz. Chodź, panie koście. Ten koleś otworzy windę, bo to widzę, jak on po prostu już wybiegł. Także no ten 700 level, no powinien generalnie wiedzieć. No, no, no. Zobaczymy, jak szybko, szybko sobie poradzi z tą minigrą. Kurde, już <laughs> A, rozumiem, to ma być roleplay, nie? Że animacja, że dobija się do tych drzwi tą ręką, nie? Że wali, kurde, zjeżdża, jo. Coś tak czuję. Roleplay tutaj widzę, że jest grany potężny. No, można by to określić tak samo. Szybko dosyć otworzył. Nie wiem, ile to zajęło, ale bardzo krótko w każdym razie mu. Ale widać, że się ewidentnie pcha, więc będzie wiedział, co robić. Bardzo dobrze. No i teraz nie rób tego, nie rób tego, nie używaj tej broni. Zapomnij, że ją masz w ogóle w plecaku. No i dobra, możemy po prostu przebiec. No bo tamten pobiegł tam. Nie! Dlaczego? I mamy alarm. Dlaczego on tam pobiegł? Nie! Ja tego nie rozumiem. Dlaczego on tam pobiegł? Dlaczego on to zrobił?
Wszystko było dobrze, wszystko było dobrze. Gdzie jest jakiś bot, żeby się ściągnąć? Dobra, trudno. Załatwimy to w stary, dobry sposób. Po prostu sam siebie pokonać. No. Nie no, ten koleś widać, że z 700 levelem będzie raczej wiedział, o co chodzi, więc mnie tutaj bez obaw raczej. Kurde, jak to normalnie... Jeszcze koleś się przyznaje do tego, że popełnił błąd. Jak to się dzieje? To jest niemożliwe. Patrzcie, on dostał hajs za ten napad. Dostał 10 tysięcy. Mu się zgliczował napad, albo jest po prostu hakerem. Nie wiem, jak to dokładnie działa, ale no widziałem, że kiedyś po prostu tak to wyglądało, że jak był jakiś haker, to mu się ten napad jakoś bugował i dostawał za niego po 10 tysięcy. Nie mam pojęcia szczerze akurat, ale no była taka sytuacja, więc nie mówię, że oczywiście tak jest, ale no pamiętam, że była taka sytuacja i tak dokładnie było. W zasadzie można też iść jeszcze inną stroną, ale mało kto szczerze wie, że można iść inaczej. Idziemy w sumie na spokojnie, jakby nam się nie śpieszy, jeżeli chodzi o to. I tak on zanim otworzy te drzwi, to też trochę to potrwa, więc ja już tam na spokojnie dojdę, stanę przy tej windzie. Nie wiem, będę pilnował drzwi w sumie. O nie, robi to samo. Zostaw tę broń, chowaj ją, oni sobie mają chodzić. Chodzi mu o młotki? Po prostu, że mamy młotki? No tak, no mamy, ale to ma do znaczenia. Właściwie czy młotek, czy ręka, czy broń w sumie. Jeżeli chodzi o nich, no to wystarczy tak kolba, więc... A niech się ten koleś wypcha i niech wyleci oczywiście tutaj. Zaniemy, bo tutaj się moment nie da zbytnio ruszyć. Okej, już możemy się ruszać. No tamtego idzie chyba wyjaśniać. No, wydawało mi się, że szczerze był alarm. Widziałem takie bardzo dużo niebieskich pól, więc wydawało mi się, byłby alarm po prostu. Dlatego tak się zatrzymałem, takie, co? Jak żeście zrobili alarm, nie? Że serio żeś zrobił koleś alarm? Takie... Miałem takie wytyfy, nie? Taki, nie wiem, ten system <laughs> Windows napotkał error, nie? Normalnie blue screen mi się wywalił. No, ale często się zdarzało, że ja niby miałem informację, że nas wykryli, a jednak nas nie wykrywali. Dobra, no zresztą, no nieważne, wiercimy. Wiercimy w skarbcu i liczymy na najlepsze rozstawienie. Z drugiej strony, no, w sumie tak. Nie mam szczerze akurat pojęcia, dlaczego on wziął takich w ogóle gości, bo to są chyba najlepsi, jacy mogą być. Ale może coś w tym jest. Może koleś rzeczywiście jest odpalony. No ale no nie będę mówił, że tak jest, gdy może tak nie być, co nie? Dobrze, już spokojnie, już to wiercę. Nie musisz mi przystawiać broni do głowy. Spokojnie, już to robię. Zaraz się skończy. Ostatni już został mi. Nie strzelaj. Ręce mam, ręce. <laughs> Podnoszę do góry. Kurde, normalnie widzę, że roleplay pełną parą jest grany na tym Bugstars. I tak. I niestety mamy nie farta, będzie na 4. Bo tylko jest rozstawienie na 3 w jedynym wypadku. Ten jedyny przypadek, kiedy tak będzie, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy 3 kubki na środku. Wtedy jest na to szansa. Tak to niestety nie ma. Ja to zrobiłem dosyć to wolno, ale zrobiliśmy to w tym samym czasie nawet.
W zasadzie. A teraz zrobię, no teraz w sumie już nie mamy hakowania, ale no więc strasznie powoli to akurat. Więc jestem ciekaw, czy szczerze bym z tym gościem wygrał, czy jest on ode mnie szybszy, ale tak czy siak hakujemy szybko. Nie będę mówił, że oczywiście, że nie. Teraz pan host też się zabierał za to. No to ciekawie. Nie, chyba pan host zbiera. Nie, pan host sobie otworzył też drzwi. Ty, każdy potrafi otwierać sobie drzwiczki. To jest normalnie genialne. Jak to się mogło wydarzyć? To jest coś jest nie tak, nie? Coś mi się tu nie podoba. To musi być jakiś resort polecić, taki taktyczny i to całego napadu. Każdy wie, o co chodzi. No dobra, w miarę nazwijmy. Każdy umie otwierać sobie drzwi. Jeszcze jeden do tego kieruje całkowicie napad, nie? Ma prawie że 800 level. Drugi to nie wiem co w sumie. Nazwijmy, że jest hostem, o i to jest jego zadanie, sobie po prostu hostuje napad. Pójdę po tą dalszą kubkę w zasadzie, no bo czemu by nie iść? Więc dobra, zabieramy sobie tą dalszą kubkę, bo i tak nie ma znaczenia, bo i tak zbierzemy wszystko. Bo przynajmniej powinniśmy zebrać wszystko. Nie, no nie ma takiej opcji, że nie zbierzemy. Mamy tak dużo czasu, że na spokojnie. Myślę, że nawet ja bym sam spróbował zebrać jeszcze ten jeden wózek, jakbym miał czas. Być może bym go nawet zebrał, tak szczerze. Być może bym go nawet dał radę zebrać jeszcze, więc no jeżeli ja go będę potrafił zebrać dodatkowo wtedy, bo mniej więcej zbiera się około 30 sekund, nie no, kończę przed minutą. No to w sumie wszystko. Nawet bym mógł skrytkę wywiercić, ale to, że te skrytki są tak mało opłacalne, że nawet mi się nie chce. Po prostu sobie stanę już przy waleniu kartą generalnie. Zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Nie wiem, no. Tam sobie koleś kręci skrytki, ten sobie zbiera do torby <laughs> hajsik. No to tak wiecie, te skrytki to jest tak mało hajsu, że to jest naprawdę średni biznes, tak szczerze, nie? Żeby je robić. Chodźmy tutaj, dajesz koleś. Będziemy walili kartę. Kurde, idealnie. Nawet 7000 od pana hosta. On nawet nie wie, że tyle dostałem od niego. No ale tak jest, no. Dobra. Kurde. Jumpujemy, to nie da się. Mamy pauzę. Ładuje się. To jest po prostu ładowanie. Załadowało się wszystkim. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i nie wiem, mogę sobie chodzić z pistoletkiem w ręce. To tu, jak to generalnie wygląda? Z tego co pamiętam. O nie. O tak, nie, no tak w sumie. Tutaj za bardzo i tak nie ma co robić. Tego gościa oni muszą wyprzedzić, w sumie go walnąć i tyle no. Ja bym poleciał windą w sumie, nie? O, i leci windą. Świetnie, zrobił przepustki. Ogólnie przepustki tak szczerze na tym podejściu chyba średnio by się przydały. O, kurde, jak on tak szybko wybiegł z tej windy. Dobra, w sumie nieważne, ważne to, że po prostu się udało. Możemy teraz iść po ubrania, tylko kurde, niestety to jest właśnie nieoczekiwana rzecz, która się wydarzyła, czyli że strażnik aż przyszedł taki kawał. O, już myślałem, że walnie w niego. Dobra, ja sobie biorę ubranko, się przebiorę szybko, nabierzemy sobie tę brońkę, bierzemy sobie ją i możemy stawać już do wyjścia. Świetnie, kurde. Fajnie to jest jak nie, jak ja sobie tak chodzę, nie, i ktoś kieruje ten napad. Dobra, w którą stronę idziemy? Tędy idziemy. Dobrą stronę jeszcze. W sumie nawet ta kwota, jaką mamy, czyli 2 miliony 138 mln. Brzmi ciekawie, no. Sądziłem, że trochę nawet da radę więcej z skrytek wykręcić, bo on kręcił skrytkę, no to może coś by więcej wpadło, ale Niestety nie. Mamy chociaż tak równe 2150, więc to niestety, niestety. Cóż, samochodów tutaj nie mamy, samochody są po drugiej stronie. Szczerze, jak one są po drugiej stronie, według mnie nawet warto szczerze po nie iść, jak już są tam. No bo wiadomo, technika speedrunowa tutaj się kłania akurat do tego. Dlaczego warto? Teraz tutaj mamy, proszę, karabiny MK2. One są całkowicie nam bezużyteczne. One do niczego się absolutnie nie przydadzą. Plus ten samochód jest dla dwóch. Ten samochód jest słaby. Musiałby być dla czterech. Wtedy jest fajnie. Ale jak nie jest na czterech, no to jest naprawdę bardzo słabo. Jak to wygląda, kurde, wszyscy skaczą. No wiadomo, to jest technika z Minecrafta. Każdy to o tym dobrze wie. Siadamy, no i jedziemy, no, więc co zrobi? Zaznaczył jakiś punkt na mapie. Spójrzmy na ten punkt. A, samochody do ucieczki. Według mnie strategiczne miejsce w tym momencie. Jak już jesteśmy w wozie. Ono nam jest potrzebne. Tak, to ma sens. Samochody nie są potrzebne. W sumie są useless, ale no... Heli, już myślałem, powie, że is useless, czy coś w tym stylu. Jak są z tamtej strony i są wzięte, no to wiadomo, bylibyśmy szybciej, nie? Ale ja byłby to speedrun, ale że to no nie jest speedrun, timer nie leci, no to w zasadzie helikopter to jest tak spoko opcja. Ale widać, nie? No każdy raczej wie o tym, że helikopterem jedzie lepiej jechać. Tutaj wchodzimy do góry. Mam nadzieję, że koleś nie spadnie tam, bo mógłby się wywalić i dopiero byłby przypał. W ogóle patrz, jeszcze ani hita jednego nie dostaliśmy w ogóle, to jest też dobre. Nikt nas nie dostał, kompletnie równo jest. Dobra, teraz ja tu wsiadam. Też nie chcę dostać. Ty kurde, pierwszy raz uciekniemy z całą zawartością? Bez dostania hita? A, dostaliśmy. No i trudno, niestety, jeden hit wleciał. Już myślałem, że szczerze uda nam się to zrobić tak całkowicie. 0-0 kompletnie tego dostania. To byłoby w sumie... Jeszcze wiadomo, to jest oczywiście możliwe. Coś takiego. Tak jak na przykład tutaj, no praktycznie byliśmy w helikopterze już, no to no gorzej być nie mogło. Albo tunelem uciekać, to też byśmy nic nie stracili. Ale no prawie, że się to udało. No cóż, no koleś leci. Akurat ja nigdy nie leciałem tutaj na prawo, zazwyczaj leciałem właśnie tam na lewo, przez tamto. Ale jest okej generalnie. To mnie też nawet sporo z tego napadu będzie, bo całe 30%. Czyli ale to jest 30%, to jest dużo. <laughs> Sobie z tego, co tu mamy, jest tego 2 miliony 135, no będę miał, zgaduję, tak? Nawet i jest szansa na jakieś 500 tysięcy w sumie za ten napad, więc to nie jest taki byle jaki w sumie napadzik, więc spoko w sumie. Tutaj teraz pytanie, gdzie były te, ale patrząc po punkcie, no to to jest akurat tutaj, no powiedzcie, to plaża. Ale tu przy ziemi leciał. Nie, jednak tutaj to jest. A zobaczmy, jak on to zrobi. Nie no, ale no widać, że skillsy latania tutaj też są wysokie. Poziom latania to jest naprawdę niezły. Nabieramy sobie teczkę. No akurat na platynę to nie będę mówił, że nie. No generalnie koleś wiedział, o co chodzi, więc super. To, że naprawdę 731 poziom, który ogarnia napad, no. Coś niemożliwego. 422, no to się trochę pomyliłem i to tak bardzo się pomyliłem.
Alicję i tak raczej byśmy nie mieli nad Bugstars, to raczej mało prawdopodobne. Więc czy page up, czy nie, no to w sumie nie ma znaczenia. Też cutscenka przed nami w takim razie. No ale ja i tak sobie ją pominę, no nie będziemy jej oglądać. I tak każdy ją już widział. Teraz będzie ta jedna osoba, która tego nigdy nie widziała i w sumie chciałaby w końcu zobaczyć, jak ta cutscenka wygląda. Już napadzik udany, no. Ogólnie spoko hajs jakby dla nas, bo wiadomo, my z tym gościem to żeśmy naprawdę sobie sporo zarobili na tym. Hosta troszeczkę gorsza sytuacja, też to zależy. W teorii teraz może ma robić następny napad i może wylosować mu się coś znacznie lepszego i na tym więcej zarobi. W każdym razie, mi się udało. To byłoby na tyle. Do następnego. Cześć.